Już na tą godzinę szesnastą Państwo tutaj do nas przybyli. Zaczynamy ostatni dzień już Dni Milejowa dwa tysiące dziesięć. Przypomnę tylko, że Dni Milejowa zaczęły się dziewiętnastego czerwca w ubiegłą sobotę i były to obrzędy Nocy Świętojańskiej, zwane inaczej Sobótkami. Kto nie był, niech żałuje, bo warto było. Dzisiaj zakończymy wręczeniem nagród, przeczytaniem werdyktów różnorodnych turniejów, które się odbyły w trakcie całego tygodnia. A był to i turniej szachowy, różnego rodzaju turnieje sportowe i dyktando gminne o laur profesora Walerego Pisarka. Zanim to nastąpi, zaproszę na występ grupy tanecznej tańca breakdance z Jaszczowa, ale zaprzyjaźnieni tutaj z nami, z Gminnym Ośrodkiem Kultury już od lat, bardzo wspaniali młodzi ludzie, systematycznie każdego tygodnia są u nas i ćwiczą. Przywitajmy cieplutko zespół Dark Squeeze. Brawami! Brawami! Dziękuję.
Tempo has